Dzisiaj będę miał przyjemność wykonywać zabieg liposukcji. Powiem kilka słów o tym zabiegu. Jest to jeden z najpopularniejszych zabiegów chirurgii plastycznej, teraz już też medycyny estetycznej. Według Amerykańskiego Stowarzyszenia Chirurgów Plastycznych jest to najpopularniejszy zabieg wykonywany w Stanach Zjednoczonych. My dzisiaj wykonamy tak zwaną liposukcję strzykawkową, to znaczy podciśnienie będziemy uzyskiwać nie przy pomocy jakiejś aparatury, tylko przy pomocy zassania tłokiem strzykawki. No i takie najpowszechniejsze rzeczy, które pacjenci chcą wiedzieć. Do zabiegu trzeba się przygotować w sensie wykonania badań. Lekarz zawsze takie badania Państwu zleci. Jest to zabieg w pełni bezpieczny, ale bezpieczny wtedy, kiedy rzeczywiście organizm jest do tego przygotowany. Oczywiście kilka dni przedtem nie należy podejmować żadnych ekstremalnych wysiłków, należy się dobrze wyspać. W dniu zabiegu proponuję zjeść lekkie śniadanie. Lekarz zbierze wywiad jeszcze bezpośrednio przed zabiegiem i Państwa zakwalifikuje.
Do zabiegu liposukcji klasyfikowane są osoby z rozwiniętą nadmiernie tkanką tłuszczową w różnych miejscach. Pomimo ćwiczeń i długotrwałej diety nie mogą zrzucić tego tłuszczu w danych określonych miejscach. Do takich miejsc przynależy mniej więcej uda, wewnętrzna strona tych ud, brzuch, bryczesy, pelikany, a także podbródek.
Zabieg polega na tym, że wprowadzamy znieczulenie i tutaj kolejna odpowiedź, że bo o to często Państwo też pytają, czy zabieg boli. Zabieg nie boli, znieczulamy miejscowo, znieczulamy punktowo, przepraszam, miejsce wkłucia. Wprowadzamy za pomocą kaniuli tak zwany roztwór Kleina, który ma z jednej strony działanie rozpuszczające tkankę tłuszczową, z drugiej strony znieczulające miejscowo. Wtedy po uzyskaniu efektu znieczulającego odsysamy tłuszcz wraz z płynem. Ten tłuszcz możemy, tak jak dzisiaj, po prostu wyrzucić, a możemy go również wykorzystać do lipotransferu. No ale to już jest zupełnie inny zabieg, kiedy tłuszczem, komórkami macierzystymi uzupełniamy niedobory tkanek.
Do głównych przeciwwskazań liposukcji należą choroby z autoimmunoagresji, zaburzenia krzepnięcia krwi, cukrzyca, choroby nerek, a także ciąża i okres karmienia piersią.
No i jeszcze odnośnie tego, co po zabiegu. Na pewno pojawią się krwiaki, jest to zupełnie normalne. Krwiak, chemoterapia, no tam się skóra szczególnie ładnie będzie potem prezentowała. Po zabiegu można wykonywać masaże, można wykonywać endermologię, wszelkie formy drenażu, które przyspieszą likwidację obrzęku i likwidację tkanki tłuszczowej. Są wskazane, w pełni bezpieczne. No, jeżeli są wykonywane w profesjonalnym gabinecie, nie mam tutaj żadnych obaw, że pacjentce cokolwiek zagraża.